Uważam, że polska prezydencja w Radzie Unii Europejskiej powinna być okazją do podnoszenia kluczowych tematów związanych z wzmocnieniem bezpieczeństwa, a także do wzmocnienia relacji transatlantyckich. Nie ma dzisiaj w moim przekonaniu dla nas lepszego miejsca do prowadzenia rozmów na temat Unii Europejskiej niż właśnie Warszawa, korzystając z prezydencji, którą dzierżymy. Dlatego muszę powiedzieć, że żałuję, iż zrezygnowano z planów przeprowadzenia w Polsce organizacji u nas w kraju szczytów Unia Europejska-Stany Zjednoczone i szczytów Unia Europejska-Ukraina, bo byłaby to doskonała okazja do takich rozmów. Stany Zjednoczone bez wątpienia odgrywają kluczową rolę w zapewnieniu bezpieczeństwa. Oczywiście z naszego punktu widzenia patrząc przede wszystkim bezpieczeństwa w Europie i w naszej części Europy. Dlatego od samego początku mojej prezydentury robię wszystko, co możliwe, aby umacniać więzi transatlantyckie i wzmacniać obecność także i wojsk NATO w Polsce, ale co oczywiste przede wszystkim obecność amerykańską, bo to jest największa i najsilniejsza armia w Sojuszu Północnoatlantyckim, a co ważne także i najsilniejsza na świecie. Sukces szczytu NATO w Warszawie w dwa tysiące szesnastym roku sprawił, że wschodnia flanka sojuszu została istotnie wzmocniona. Od tego czasu wielokrotnie zwiększyła się obecność wojsk NATO w Polsce, w tym istotnie za kadencji prezydenta Donalda Trumpa. W dwa tysiące piętnastym roku w Polsce przebywało okresowo zaledwie kilkuset żołnierzy wojsk sojuszniczych w różnych miejscach. Obecnie jest to już kilkanaście tysięcy żołnierzy w kilkunastu miejscach w naszym kraju, w tym stała obecność wojsk amerykańskich. Powstały bazy wojskowe, powstała natowska infrastruktura, powstała baza antyrakietowa w Redzikowie. To są rzeczy, o których, o które skutecznie zabiegaliśmy przez ostatnią dekadę, a nawet i dłużej w licznych rozmowach i na wszystkich kolejnych szczytach Sojuszu Północnoatlantyckiego. Polska jest w NATO, a wojska NATO są w Polsce, co jeszcze dziesięć lat temu wcale nie było sprawą oczywistą. I trzeba sobie jasno powiedzieć, to jest nasz wielki sukces i to jest niezwykle istotne umocnienie naszego bezpieczeństwa. Zmartwiła mnie ostatnia propozycja ze strony rządu, żeby przedstawiciele prezydenta nie brali udziału w posiedzeniach rządowych poświęconych bezpieczeństwu i obronności. To przejaw niestety absolutnie przeciwnego trendu. Uderzy ta zmiana nie tyle we mnie, jako prezydenta Rzeczypospolitej dzisiaj jeszcze sprawującego urząd, ale który wkrótce kończy swoją prezydencką misję, ale właśnie w nowo wybranego prezydenta, który kiedy zjawi się tutaj w Pałacu Prezydenckim i przejmie ode mnie urząd, będzie już podlegał tym nowym przepisom, gdyby zostały wprowadzone w życie.
A przecież, proszę Państwa, współpraca pomiędzy rządem a prezydentem w sprawach dotyczących bezpieczeństwa to nie tylko kwestia dobra Rzeczypospolitej, to nie tylko kwestia zdrowego rozsądku w dzisiejszych trudnych czasach, ale ona jest wprost zapisana w Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, zobowiązując obie strony do rzetelnego współdziałania. Jeszcze raz powtórzę, sprawy bezpieczeństwa Polski muszą być wyłączone z politycznego sporu. O wiele rzeczy można się w polskiej polityce spierać, spieramy się, taka jest natura demokracji, że jest spór i to jest oczywiste, że mamy różne poglądy i powiem tak, dobrze, że je mamy, bo dla demokracji to zdrowo. Ale są sprawy fundamentalne. Taką sprawą fundamentalną dzisiaj z całą pewnością jest bezpieczeństwo Rzeczypospolitej. I to zewnętrzne, i to wewnętrzne. I jestem absolutnie przekonany, że dzisiaj w polskiej polityce nie ma sprawy ważniejszej dla Polaków niż właśnie ta. Dziękuję bardzo.